Witam was w kolejnym odcinku z GeoGuessera na tym kanale. Tak jak widzicie, skończył się tydzień, a to oznacza update rangi i tak jak już widzę, a na pewno tak przypuszczam, że udało nam się awansować. No i tak, mamy w końcu Golda pierwszego, więc teraz można powiedzieć wracamy na stare śmieci, a z drugiej strony w tym Goldzie pierwszym byliśmy tylko przez tydzień, nie, przez 2 tygodnie, przepraszam, więc raczej wchodzimy dopiero na coś nowego. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie i zobaczymy, jak nam będzie szło tym razem i mam nadzieję, że szybko awansujemy do Mastera, chociaż na takich mapach może być problem. Ja bym powiedział, że będziemy się znajdowali w Europie i ja bym powiedział, patrząc po blurze, no nie widzimy za dużo z tego bluru. Czy jest tu jakaś podpowiedź większa? No nie. Nie wiem, czemu mi chodzą Czechy po głowie zawsze, jak widzę taką, coś takiego, taki las powiedzmy, więc dajmy sobie Czechy gdzieś niedaleko Słowacji. I miejmy nadzieję, że mamy rację. Przeciwnik poszedł w Niemcy, a to były Stany Zjednoczone. No więc <laughs> śmiesznie, śmiesznie, zaczynamy. Bardzo okej, ale dobra, idziemy do rundy numer 2, a w niej prawdopodobnie Wielka Brytania, patrząc ruch chyba lewostronny. Taki budynek mi się bardzo skojarzył z Wielką Brytanią, ale nie, ruch jest prawostronny. Okej, no to dobra. To jednak wiele dosyć zmienia. Chociaż na pewno ruch prawostronny. No tak, oni są z prawej, dobra. Co to może być za kraj? Jakieś Stany Zjednoczone, rejestracje, widzimy. Widzimy, że są dosyć długie rejestracje. 20 rok zdjęć. Bursluxinia, taki trochę turecki język, ja bym powiedział. Ale nie mam takiej pewności, tam słabo widzę. Nie wiem, chyba spróbujemy sobie odpowiedzieć w tą Turcję i nawet na 100% spróbujemy sobie odpowiedzieć w Turcję. Tutaj mamy flagę, ale która część Turcji, no to jest zawsze problematyczne. No Turcja jest dosyć dużym krajem, a jedyny znak mamy tam, ale no niestety nie widzę, co na nim jest napisane. Podejrzewam, że wy też, ale robię zbliżenie, więc jeśli wy widzicie, gdzie się znajdujemy, dajcie znać w komentarzu. I zobaczymy, co przeciwnik odpowiedział również. Poszedł w Turcję, okej, i dobrze, że poszliśmy tak bardziej, wyśrodkowaliśmy swój strzał w tej Turcji, no bo jednak byśmy nie zdobyli punktów, a tak to chociaż zawsze mamy ten 1000 przewagi prawie nad przeciwnikiem. I runda następna, a w niej dziwny znak. Tutaj mamy taki, bym powiedział, trochę kanadyjsko-stanowo zjednoczony vibe. Znak stopu, 2019 rok zdjęć. Raczej wydaje mi się, że to będzie Kanada, ale która część Kanady jest dosyć płasko. Więc nie wiem, czy to mogłoby być jakiś stan, może nie wiem, Manitoba, Alberta, ewentualnie pomiędzy. Chociaż no tu jest bardziej górsko, gdzie ja dałem, więc dałem bardzo dobrze właśnie, dałem z tego powodu, że tutaj dałem. A wy właśnie zostawcie subskrypcję na tym kanale, bo bardzo duży odsetek oglądających tego nie robi. A my już sobie przechodzimy do rundy następnej i w niej widzimy do Brazil, czyli prawdopodobnie Brazylia, Rapido, czy ewentualnie Argentyna? Nie, raczej Brazylia, też patrząc po samochodzie.
Tylko która część Brazylii, no to też jest dosyć często problematyczne, no bo Brazylia jest bardzo, ale to bardzo dużym krajem. Móvel de Urgencia. Czy tu coś widzimy? Rapidos tylko nie, no tylko tego Rapidosa. Śmieszny Volkswagen w ogóle. Taki trochę... Nie, w ogóle dwa śmieszne Volkswageny, jakieś takie baby pick-upy, coś czego nie mamy w Europie. Trochę dziwnie tutaj ten ruch wygląda, no ale podejrzewam, że po prostu to jest jakaś duża droga. Agetran a o Publico. To będzie jakieś duże miasto na pewno. Może byśmy sobie jeszcze zobaczyli. Czy na pewno to jest Brazylia? Czy to nie będzie jakiś Meksyk? A tutaj po prostu mamy do Brazylii jakaś tutaj taka zmyłka. Gdzie są słupy? Tutaj, no ja bym powiedział, że to jest bardziej taki meksykański słup. Ale czy to jest język hiszpański czy portugalski tutaj? Do Brazylii? Nie wiem, teraz mam zagwozdkę. Ale dobra, spróbujemy odpowiedzieć Meksyk i obawiamy się, że uda się, czy jednak strzelamy w Brazylię, bo podejrzewam, że przeciwnik pójdzie w Brazylię, ale te E takie przekreślone również mi się kojarzy bardziej z Meksykiem. Nie wiem, spróbujmy sobie tak odpowiedzieć. W razie czego jeszcze mnożnika chyba nie mamy, więc odpaść nie odpadniemy i miejmy nadzieję, że ewentualnie jak już to będzie północ Brazylii, a przeciwnik pójdzie w mocne południe i wtedy dużo nie tracimy. Taki jest plan na tą rundę. Ale czy uda nam się go zrealizować, zaraz się przekonamy. On poszedł w Brazylię, no i niestety to była Brazylia. Okej, więc tracimy punkty, ale na szczęście bez mnożnika, czyli nie było tam słupów meksykańskich, nie wiem, co mi się tak skojarzyło. Szkoda, no ale dobra. Feeling Rocks, 40 km na godzinę. Prawdopodobnie ruch lewostronny, patrząc po znakach. No i pewnie to by mogło być w... To mogłoby być w Australii, mogłoby to być w Nowej Zelandii. Czy widzimy gdzieś słupki jakieś drogowe, bo po słupkach by szło rozpoznać, w którym z tych dwóch krajów się znajdujemy. No ale niestety nie widzimy. Drewniane słupy, one mi się bardziej by kojarzyły z Australią. Przeciwnik już odpowiada, więc nie wiem, ja chyba sobie dam Australię, ale którą część? Czy to mogłaby być gdzieś Australia Południowa przy tych wodach? Czy tu gdzieś jest w ogóle jakaś droga? Nie wiem, spróbujmy sobie tak odpowiedzieć. Przeciwnik też poszedł w Australię, no i on poszedł w Wiktorię i on zdobywa więcej punktów, bo byliśmy w okolicach Sydney, ale i tak jest lepiej, że już rzadziej mylimy Australię z Nową Zelandią niż to było na początku. Teraz mamy ruch prawostronny i to będą prawdopodobnie Nygard. Okej, to będzie Szwecja prawdopodobnie. Chciałem powiedzieć na początku Stany Zjednoczone, chociaż ta rejestracja, czy ona pasuje?
Ała! I właśnie zostałem sprankowany, widzowie, zostałem oblany wodą, halo, proszę mi już tak nie robić. Bo tak, nagrywam to dzień wcześniej, nie wiem, <laughs> teraz jak przegram, to jest wina mojej dziewczyny, ała. Dobra, ja sobie odpowiadam, że to jest Szwecja. Szybko, dobra, w ostatniej sekundzie udało nam się kliknąć. Przeciwnik dał Norwegię, to była Finlandia, więc zdobywamy trochę punktów i mamy nawet przewagę. Może dzięki temu Śningusowi Dingusowi nie zacząłem myśleć o tym, <laughs> że to może być inny kraj. Dobra, i przechodzimy do rundy kolejnej, a w niej ruch lewostronny. I ja wiem, gdzie my się znajdujemy z dokładnym położeniem geograficznym. To jest Sabah. Że tutaj troszkę punktów zdobędziemy, jeśli przeciwnik tego nie wie, bo tutaj to widzimy po tym słupie właśnie, że to jest słup z Sabahu. I tak jak mówiłem, zdobywamy ładnie punkty i już zaraz przechodzimy sobie do gry numer 2. Dobra, i znajdujemy się już w grze numer 2, a w niej na start będziemy widzieli ruch lewostronny. I to prawdopodobnie ja bym powiedział, że będzie Azja. Zaskoczyłem was, nie spodziewaliście się tego. I tu bym powiedział po języku, że to będzie Tajlandia. Tak, prawdopodobnie to Tajlandia. Jeszcze myślę o Sri Lance, ale Sri Lanka ma chyba bardziej skomplikowany język, więc dajmy sobie gdzieś tu tą Tajlandię, zgadujemy. Zaraz też zobaczymy, co ciekawego wymyśli oponent z Niemiec, ale oponent wygląda jak hitman tutaj taki geoguesserowy, łysy, ciemne okularki, broda. Więc możemy być w strachu, czy raczej nie? Raczej nie możemy być w strachu, bo odpowiada tak jak my. Zresztą ma zbliżony rating dosyć mocno do naszego. A my już będziemy przechodzili do rundy numer 2 i w ogóle jeszcze mogę was poinformować, że papież Franciszek zmarł, jakbyście nie wiedzieli. Co prawda, no wy to widzicie jutro, ja to nagrywam dzisiaj, czyli w poniedziałek, a wy to widzicie we wtorek. A my tutaj będziemy prawdopodobnie w Czechach, ja bym powiedział. Więc Czechy sobie odpowiedzmy. I gdzieś tu bardziej bym sobie strzelił w te Czechy. Taki vibe. Albo żeby to nie była Słowacja, z Dechody. No nie, dla mnie to jest taki stuprocentowo czeski język. Przeciwnik poszedł w Słowację, to były Czechy. Chociaż on poszedł w Słowację? Nie, on poszedł w Węgry. Aha, on po prostu nie wiedział, w którym jest kraju, więc strzelił tutaj w to takie całe trójkę. A teraz widzimy Cyrylicę i widzimy za nami jakieś budynki. Widzimy długą antenkę w samochodzie, czarny samochód, no i biała rejestracja, więc wszystko podpowiada nam na Rosję. No tylko, że wiemy, jak wygląda Rosja i wiemy, ile punktów na Rosji można stracić, chociaż czasami też można zyskać. Ja bym powiedział, że to jest Rosja tak na wysokości Omska. Że raczej to nie będzie blisko Europy, patrząc tutaj po zabudowach w tle. Tutaj jeszcze jakiś biały samochód stary, no nie wiem, zobaczymy. Okej, przeciwnik... Wow, wow, wow. Proszę pana, dlaczego?
Jak? Skąd on wiedział, że to jest tam? Okej, to jest jakiś chyba znawca Rosji. To jest czerwony samochód, który mógłby nam podpowiadać Ukrainę, ale czy to będzie Ukraina, to raczej wątpię. Tutaj widzimy jakieś krowy się wypasające. Gdzie my mamy słońce w ogóle? Słońce jest na S, okej, północna półkula. Dla mnie to jest taki vibe Hiszpanii, ale czerwony samochód mi mówi Ukrainę. I nie wiem, co zrobić, którą odpowiedź dać. Patrzę na barierki. Brzydkie są strasznie barierki. Nie wiem, ja daję Hiszpanię, ale jak to będzie... A, jak to się nazywa? Ukraina, to się wcale nie zdziwię, jak przegramy właśnie. On poszedł w Rosję, okej, a to była Bułgaria. Okej. W Bułgarii też jeździ czerwony samochód, tego nie wiedziałem. Albo po prostu jakieś tutaj wynaturzenie i po prostu to był przypadek. Teraz będziemy mieli ruch prawostronny, biała Dacia. Ja bym powiedział, że to Francja, tak po tym co widzimy aktualnie. Jeszcze się tak rozejrzyjmy. 23 rok zdjęć, niebieski samochód. Ewentualnie czy to mogłyby być Niemcy? No nie, bo Niemcy 24, 25, więc Francja, drewniane słupy. Ja bym powiedział, że to będzie taka Francja bardziej tu gdzieś. Ewentualnie może trochę niżej, ale dobra, zostawmy już na tym, co mamy. I miejmy nadzieję, że przeciwnik nie wymyśli, że to Francja. <laughs> I miejmy nadzieję, że my mamy rację swoją drogą, bo no właśnie, to była Rumunia. <laughs> Pomyliłem Rumunię z Francją, tak. Bardzo dwa podobne do siebie kraje. Dajemy przeciwnikowi GG, co jasne. No i tak jak możecie zauważyć, wchodzimy do nowej rangi, już się zaczynają pierwsze problemy, ale dobra, będziemy się starali awansować. Ja wam bardzo chciałem podziękować za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach na tym kanale. Trzymajcie się. Cześć!